Witam serdecznie. Dziś zwiedzimy sobie dom na sprzedaż. Cena wywoławcza dziewięćdziesiąt tysięcy euro. Może się wydawać drogo, ale jest coś w nim nietypowego. Jesteśmy w samym centrum starego miasta Pego. Dookoła widoczki na góry, praktycznie na wszystkie strony. I na kościółek, i na jeden, i na drugi. Jesteśmy na tarasie. Zaczynamy w ogóle wizytę nietypowo od góry. Trzy klimatyzacje. I będziemy schodzili sobie w dół. Jest tu bardzo dużo sypialni, bardzo dużo możliwości. Dom jest jednym z tych starszych domów, ale dużo ludzi w takich domach się lubuje i taki dom mogę polecić. Schodzimy w dół. Jesteśmy na drugim piętrze. Tu jest mała sypialenka. Druga sypialenka. Mini łazienka. Tutaj można zrobić pranie lub wszystko to przemeblować, przerobić. Schodzimy w dół. Jest to jeden z domów, jak ja to mówię, dom z duszą. Trzeba być w takim domu, żeby go poczuć, bo ktoś może powiedzieć, co to za staroć, czy że jest to nieładne. A w rzeczywistości jest to naprawdę bardzo sympatycznie, bardzo grube mury. Mimo że jest klimatyzacja, to w tej chwili na dworze jest ponad trzydzieści stopni, a w środku bardzo przyjemnie. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem klimatyzacji, ale czasami trzeba, jak już przyjdą konkretne upały. Tak wygląda sypialnia numer trzy. Teraz będzie sypialnia numer cztery. Łazieneczka. Całkiem przyzwoita. Z prysznicem. Idziemy dalej.
Jesteśmy na parterze. Tu już będzie piąta sypialnia, czyli gości może na tu umieścić sporo. dziesięć osób spokojnie. Tutaj mamy kuchenkę. Na każdym piętrze, jak już wspomniałem, jest klimatyzacja. Jest taki ciąg wentylacyjny. Kuchenka gazowa. Jak już mówiłem kiedyś, gaz jest bardzo tani. Jeszcze jedna dodatkowa. No toaletka, powiedzmy. Salonik. Pokażemy jeszcze, jak to wygląda z zewnątrz. Jak już mówiłem, to jest już część Starego Miasta. Dosłownie za tą bramą jest główny ryneczek Starego Miasta. A dom z zewnątrz wygląda tak. Raz, dwa i u góry tarasik. No przy tej cenie oczywiście woda, prąd, wszystko już jest podłączone. Na pewno do uhandlowania. Ale jeżeli ktoś lubi takie właśnie domy z duszą, to tu można po prostu wprowadzić się i już mieszkać. A jak ktoś sobie to jeszcze zmodernizuje, no to już będzie jego sprawa. Także jest to dom w Pego. Jest na stronie internetowej Habitat Pego. Ale przyszedłem zrobić film, bo nie za dużo tam zdjęć. A jednak co wewnątrz, to wewnątrz. Dziękuję.